Jeśli chodzi o dlaczego tu, w kolegium, oddaję głos pani Gajewskiej. Dlaczego w kolegium to robimy i dlaczego to jest takie ważne dla nas?
W tym projekcie bierze udział właściwie trzech takich zasadniczych partnerów. Pierwszy, pierwszym jest Fundacja Mury, drugim jest Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza, konkretnie nasz instytut tutaj w Gnieźnie. I trzecim naszym partnerem niemieckim jest zaprzyjaźnione ze starostwem, tak miasto partnerskie
Teltow Fleming.
Teltow Fleming, tak, które i stamtąd również przyjadą przedstawiciele władz, ale także ludzie na odczyty, ponieważ oni mają też bardzo duże zbiory dotyczące historii muru berlińskiego. One staną się też takim elementem jakby wielu różnych imprez studenckich, kulturalnych, będą ciekawym, będą takim symbolem, a jednocześnie takim punktem zaczepienia do wielu przyszłych imprez. Proszę pamiętać o tym, że właściwie w tej chwili tak duże elementy muru berlińskiego w Polsce chyba nie ma żadna instytucja, więc mamy tutaj poczucie, że jesteśmy wyróżnieni. Takie elementy przecież otrzymał Jan Paweł drugi, Ronald Reagan w podziękowaniu za pomoc w obaleniu systemu. One się znajdują chyba przy wejściu też do Fatimy, przed budynkiem C I A.
W Fatimie.
I to są naprawdę bardzo prestiżowe miejsca. To, że mogą takie duże elementy stać u nas, uważamy za bardzo duże wydarzenie. Ważne jest to, że to jest instalacja, która została nam na piętnaście lat użyczona przez prywatnego kolekcjonera, chyba w tej chwili największego kolekcjonera na świecie elementów muru berlińskiego. I uważamy to za bardzo interesujący gest, że pan doktor Basecki użyczył na piętnaście lat Fundacji Mury, a Fundacja Mury zechciała na te piętnaście lat posadowić tą fundację na terenie tego kampusu.